Siemanko, witam w krótkim poradniku, który zaprezentuję Wam, jak zdobyć dużo piasku. Dobra, będzie nam potrzebne albo pięć pochodni, albo jedna, kto tam woli i czy macie więcej. Jest to sposób na singla lub na jakiś tam serwer multiplayer, gdzie na przykład mamy jakiś tam warp piasek, piaskowiec czy tam coś tam. No to są, najczęściej są takie jakieś tam góry, takie piasku, takie na przykład jak to. Bierzemy sobie, podchodzimy, rozwalamy jedną od spodu, dajemy szybko piaskowiec i robi nam się coś takiego z piaskiem. I potem sobie go możemy zbierać. I bierzemy sobie pochodnie i robimy sobie tak, ile tam chcemy. Możemy cały czas nawet, możemy też sobie cały czas tak, e, przepraszam. Dobra. Możemy sobie tak stać, nas piasek nie zabije, bo pochodnia tak jakby go spala. I tak sobie można, można sobie robić z, ka z każdym, z każdym, z każdym. O, czasem się też tak robi, że jest takie coś. Trzeba jeszcze rozwalić jeden klocek od góry i nam leci. No i mamy ten piasek. Nie musimy się męczyć łopatą z tym i w ogóle. I mamy sobie piasek. Więc to byłoby na tyle w tym w krótkim poradniku. Siema, pa, do usłyszenia.